Panie Marszałku, Panie Ministrze, powiedział Pan w kontekście poprawki, która rozwiązywała problem, który mają spółdzielnie mieszkaniowe w kontekście cen energii, szczególnie też za te części wspólne, że wprowadzenie tej poprawki jest niepełne. Zakładając, a jakieś założenie muszę przyjąć, że rząd chce pomóc spółdzielniom mieszkaniowym, to może pan zaproponuje, jak w pańskiej ocenie ta poprawka by wyglądała jako pełna, ponieważ po rozmowie z legislatorami ja stoję na stanowisku, a w zasadzie nie ja, tylko Biuro Legislacyjne, że propozycja zmian zaproponowana przez nas jest propozycją pełną. Stąd jestem ciekaw, na czym ta niepełność, na którą pan zwrócił uwagę, miałaby polegać.
Ja nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, panie senatorze, w szczegółach, dlatego że pracował nad tym zespół specjalistów w Ministerstwie Klimatu i Środowiska, który sformułował tezę, którą byłem w stanie państwu przekazać, że wymaga ona dopracowania jeszcze w szerszym aspekcie i w takiej formie, jaka ona została zaproponowana, no nie jest adekwatna do tego, czym powinna zostać ta regulacja objęta.
Dziękuję bardzo, panie ministrze.